OdpuszczamBoguZawierzam. Oprócz własnej niezgody na świat i niezgody na samego siebie, na modlitwie warto też odpuszczać swoje odruchowe ocenianie wszystkiego tego, co widzimy. Robimy to nieustannie, zazwyczaj nieświadomie. Na przykład idziemy sobie na spacerze w lesie i patrzymy, o, jaki piękny kwiatuszek, a zaraz potem, a, jaki brzydki pień, zmurszały. To się dzieje automatycznie, tak po prostu działa nasza głowa. I znów warto nie gniewać się na nią za to, że ona tak ma. Możemy zamiast próbować to zmienić, odpuszczać, powracać do powierzania naszej głowy, naszej myśli dobremu Bogu i zawierzać się Jemu z naszym pragnieniem patrzenia na świat tak, jak On patrzy. A jak patrzy Bóg na świat? On patrzy błogosławiąc. On patrząc na to, co stworzył, widział, że było to bardzo dobre. Wierzę, że tak patrzy nadal. I że może nam dać udział, może nas zaprosić do takiego samego patrzenia. Patrzenia, które błogosławi. Żeby wszystko to, co widzę, miało prawo być. Żebym wszystko, na co patrzył, obdarzył prawem do istnienia. Módlmy się o taką łaskę patrzenia na świat dla siebie nawzajem i pozwólmy sobie być razem w intencji odpuszczania.